Witamy serdecznie tutaj Przymierze Miłosierdzia z Warszawy
Tak, witają Was Paulina Jałosińska, koordynatorka.
i Bartek Czerwiński, koordynator, animator.
<laughs> Tak, witamy. Na prośbę ojca Enrique chcieliśmy Wam pokrótce przedstawić nasze zaangażowanie, wszystkie posługi, które robimy w Warszawie. W ramach koloru czerwonego mamy takie posługi jak ewangelizacja bezdomnych na dworcach i ulicach Warszawy, ewangelizacja bezdomnych wraz z siostrami misjonarkami miłości, w tym wydawanie jedzenia i prowadzenie rekolekcji, ewangelizacja bezdomnych w schronisku dla bezdomnych niepełnosprawnych, w tym wspólna liturgia mszy, dzielenie się słowem w ramach wieczerników oraz organizowanie balu dla bezdomnych. Ewangelizacja bezdomnych w schronisku prowadzonym przez Caritas, w tym wspólne uwielbienie i agapa.
Kolor fioletowy realizujemy poprzez działania w domach pomocy społecznej dla osób y, chorych i samotnych, a także mamy pragnienie rozpoczęcia ewangelizacji w hospicjach i szpitalach dziecięcych.
W ramach koloru niebieskiego mamy takie posługi jak organizowanie raz lub dwa razy w miesiącu warsztatów Talitakum, Rua, Kana lub Samuel, ewangelizacja prostytutek na ulicach Warszawy, ewangelizacja w poprawczakach dla chłopców i dziewcząt, ewangelizacja w więzieniach, ewangelizacja w ośrodkach dla uzależnionych, ewangelizacja uliczna na Pradze, jednej z najba- najbardziej niebezpiecznych dzielnic Warszawy, ewangelizacja nocna przed klubami, ewangelizacja dzieci w ramach spotkań Gwiazdeczek Maryi modlących się o pokój na świecie, ewangelizacja młodych poprzez prowadzenie spotkań przygotowujących do bierzmowania oraz rekolekcji w szkołach.
W ramach koloru pomarańczowego nasza wspólnota realizuje posługi muzyczną, taneczną. Grupa taneczna zajmuje się ewangelizacją nocną, uwielbieniami dla bezdomnych oraz od niedawna balem dla wszystkich świętych w szkołach podstawowych i gimnazjach.
Moje narzekanie zamienione w taniec. Dobry Panie, rozwiązałeś mój pokutny ból. Moje narzekanie zamienione w taniec. Moja dusza śpiewa, nigdy nie zamilknie już.
Również grupa zajmująca się organizowaniem Chrystoteki.
Wszystkie
Chrystus jest królem! Jeśli go reprezentujesz, podnieś łapy w górę!
Niech się stanie czysto, tak pragniemy więcej.
Niech się stanie czystość. Uderzenie w nasze pokolenie. Niech się stanie czystość. To nabiera
Dźwiękowcy, którzy zajmują się nagłośnieniem, graficy i grupa dekoracyjna.
W ramach koloru różowego mamy takie działania jak zaangażowanie w pracę Archidiecezjalnego Zespołu do Spraw Nowej Ewangelizacji, przeciwdziałanie handlowi ludźmi, w tym kampanie społeczne,
Otoczyły mnie dzikie bestie, otoczyły mnie wściekłe psy. Nie umrę, nie, nie umrę, nie, on nie zostawił mnie na dnie.
docieranie z Ewangelią do środowisk politycznych, środowisk artystycznych oraz środków masowego przekazu, współpraca z Fundacją Pasja Życia, działającą na rzecz osób uzależnionych, codzienne dzielenie się medytacją Słowa Bożego na portalach społecznościowych.
W ramach koloru zielonego, czyli Pasterzy Miłosierdzia, realizujemy spotkania w grupkach domowych, czyli wieczernikach, spotkania koordynatorów misji Talita Kum, którzy przygotowują całą misję Talita Kum oraz przygotowują ewangelizatorów do tej misji, a także spotkania wprowadzające dla osób nowych we wspólnocie, czyli spotkania z aniołami.
W ramach koloru żółtego mamy takie posługi jak cotygodniową adorację Najświętszego Sakramentu w miejscu objawień Maryi w Warszawie, cotygodniową modlitwę wstawienniczą, podczas której modlimy się szczególnie o uzdrowienie wewnętrzne i doświadczamy wielkiego działania Boga, grupę uwielbienia wprowadzającą nas w obecność Boga, grupę liturgiczną, grupy modlitwy różańcowej.